Czcij ojca i matkę, powiada czwarte przykazanie Boże. Ale żeby dzieci mogły czcić swoich rodziców, muszą być uważane i przyjmowane jako dar Boga. Tak, każde dziecko jest darem Boga. Dar to trudny niekiedy do przyjęcia, ale zawsze dar bezcenny. Trzeba najpierw zmienić stosunek do dziecka poczętego. Nawet jeśli pojawiło się ono nieoczekiwanie, mówi się tak nieoczekiwanie. Nigdy nie jest ono intruzem ani agresorem.
To moje pierwsze godziny, jestem najmłodszy całego. Za to, że żyję, serce dawno bije, dziękuję ci za to, że żyję. Moje serce.
Tutaj i wyrażajmy wdzięczność tym wszystkim, którzy pokierowali swoje serce na pobyt tutaj młodzieży, dzieci.